Cześć, tu Andrzej. Dzisiaj czeka nas wojna z orkami. Miło mi przedstawić, to są moi pomocnicy orkowie, z którymi dzisiaj będziemy walczyć. Ta zabawa, w przeciwieństwie do wszelkich zawodów, turniejów 2D, ma pewną różnicę. Na celach w zasadzie nie ma oznaczonych żadnych stref punktowych, żadnych stref trafień. Poza jednym. Czerwonym kółeczkiem jest obwiedzione miejsce, w którym teoretycznie mogą się znajdować serce orka. Czyli trafienie w serce orka likwiduje go od razu. Jeśli nie uda nam się za pierwszym razem zlikwidować orka, trafić go w serce, mamy jeszcze szansę. Trzy trafienia w nieosłonięte żadnym pancerzem, bronią, żadnym ubraniem ciało orka dopiero go likwiduje. Czyli jeśli trafimy w jego naramiennik, jego miecz, jego pas, czy pas biegnący przez tułów, niestety te trafienia nie są liczone w żaden sposób. Dopiero trafienie w ramię, w klatkę piersiową, bądź w głowę, czy też w nogi, <clears throat> ale nie osłonięte, dopiero zadaje orkom obrażenia. Trzy takie trafienia likwidują orka. Uwierzcie, nie jest łatwo, ale życzę Wam powodzenia. Orkowie, pokażcie, że nie jesteście cieniasy. Nie dajcie się. Tyle na dzisiaj, ale wojna orków nadal trwa.